Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Spotykamy się dzisiaj w kolejnym odcinku. Dzisiejszym tematem naszego programu będzie ktoś bardzo mi bliski. To będzie Lucjan Klimek, toruński entomolog. No i właściwie z zadania zadaję sobie pytanie, co ma entomologia z nauką? Otóż bardzo wiele, ponieważ entomolog to jest człowiek, który zajmuje się ważkami. Się polska nauka ze spuścizną potężną, jeśli chodzi o i kadry, i sprzęt, i właściwie miejsce, gdzie ulokować znowu całą katedrę, w tym akurat katedrę biologii, jeśli chodzi o Uniwersytet Mikołaja Kopernika. I rzeczywiście tak trochę szwendało się to całe towarzystwo naukowe. Jeśli chodzi o entomologię, to pierwsze spotkanie entomologów po drugiej wojnie światowej odbyło się akurat na Uniwersytecie Wrocławskim. No i te dzieje były dosyć burzliwe. To, co jest ważne, to Polskie Towarzystwo Entomologiczne. Tylko podpowiem, że entomologia to jest właśnie nauka o ważkach. Polskie Towarzystwo Entomologiczne powstało w dwudziestym trzecim roku, jeszcze we Lwowie. No i cały czas kontynuacja następuje działań tego towarzystwa. Tu też widzą Państwo logo tego Polskiego Towarzystwa Entomologicznego. Tak wygląda przedwojenna legitymacja entomologa, akurat nie pana Lucjana Klimka. Do chwili obecnej wydawane jest polskie pismo entomologiczne. Wydawać by się mogło, że owady, w tym ważki, są mało znaczące, ale jak Państwo na pewno wiedzą, właściwie owady to jest podstawa życia na Ziemi, bez nich nasza ludzkość wymrze. Tu widzą Państwo też, jakie są problemy poruszane na niektórych konferencjach. Ale wróćmy do Torunia. I tutaj pojawia się bardzo ważna postać Jana Prüfera. To był już nieżyjący, w pięćdziesiątym dziewiątym roku zmarł, polski naukowiec, biolog, On zajął się organizacją Wydziału Matematycznego i Przyrodniczego właśnie w Toruniu i w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku przybył do Torunia właśnie jako repatriant ze wschodu. Przede wszystkim zajął się organizacją tego wydziału i stacji badawczej w Koniczynce. To było bardzo ważne miejsce właśnie też dla Lucjana Klimka i kierował nim aż do śmierci do pięćdziesiątego dziewiątego roku. Co ciekawe, jest pochowany na najstarszym toruńskim cmentarzu, zresztą bardzo pięknym, Świętego Jerzego. To, co było głównym kierunkiem zainteresowań Jerzego Prüfera, to była między innymi też entomologia, ale też inne oczywiście dziedziny biologii. Zajmował się na przykład motylami Wileńszczyzny. I to, to, co było ważne, to właśnie w katedrze pana profesora Jana Prüfera starszym asystentem był Lucjan Klimek i to był mój dziadek. Tutaj w inwentarzu zespołu akt, jakby jako spuściznę Jana Prüfera widzimy właśnie także między innymi Lucjana Klimka. To był biolog, entomolog. Urodził się w Pabianicach, zmarł w Toruniu w pięćdziesiątym piątym roku i on pracował właśnie na Wydziale Biologii i Naukoziemi w Katedrze Ochrony Przyrody i Ekologii. Dzisiaj w tym budynku mieści się Wydział Sztuk Pięknych. Mój dziadek zajmował się badaniem ważek i między innymi właśnie pod auspicjami profesora Jana Prüfera rzeczywiście te badania prowadził i to właśnie w Koniczynce między innymi, ale także w wielu innych miastach i miejscowościach i łąkach tak naprawdę naszego województwa kujawsko-pomorskiego. To jest jego praca, Ważki, czyli Odonata województwa jeszcze wtedy pomorskiego. Ja już nie pamiętam mojego dziadka, ale w domu mojej babci było mnóstwo okazów owadów, w tym też ważek. Przepiękne kolory, przepiękne barwy i właściwie to spowodowało, że te ważki są mi tak bliskie. Ta praca ukazała się w czterdziestym dziewiątym roku, czyli kilka lat przed śmiercią Lucjana Klimka. Te badania objęły lata czterdzieści sześć czterdzieści osiem i tutaj widzą Państwo, jak rozległy obszar w naszym też obecnym województwie zajmowały. Moja babcia często wspominała, że brał swoje dzieci i siatkę i szli na łąki i rzeczywiście dokonywali całkiem przyjemnych badań naukowych, między innymi także badając nowe gatunki, odkrywając je. Mogą się Państwo oczywiście zapoznać z tą pracą, nie jest ona możliwa do wypożyczenia, natomiast jest dostępna w, także w Książnicy w Toruniu. No i na koniec, może nie moja ulubiona ważka, ale jest to największa polska ważka, czyli husarz władca. Przyznają Państwo rzeczywiście, że jest imponująca. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w następnym odcinku.